Ojca proboszcza, poprzez delegacje dorosłych, dzieci, młodzieży pragną teraz powitać świętego Michała Archanioła przybywającego do nas w znaku tej cudownej figury z Monte Sant'Angelo.
Bądź pozdrowiony, wysłanniku Boga, święty Michale Archaniele. Przygotowywaliśmy się na spotkanie z Tobą przez nowennę, szereg konferencji na temat walki duchowej, także przez modlitwę za Twoim wstawiennictwem, abyśmy bezpiecznie mogli przemierzać drogi naszego życia na ziemi. Dziś możemy patrzeć w Twoje, święty Michale Archaniele, oblicze pełne odwagi i gotowości do walki. Cieszyć się Twoją obecnością w naszej parafii Opieki Świętego Józefa. Przybywasz do nas na czas rekolekcji parafialnych, rekolekcji duszpasterstwa akademickiego Karmel oraz posługującej modlitwą grupy Solniczka i czas rekolekcji tych, którzy w tych dniach przybywają w nasze skromne progi, aby wyznać, któż jak Bóg, aby umocnić się do walki ze złem.
Mógłbyś tam do przedsionka podejść do tych pań, co sprzedają te pamiątki i wziąć od nich gazetę Któż jak Bóg i książkę Doktor Anielski o aniołach i położyć tam księdzu Rafałowi na ambonce.
Przez najbliższe dni pragniemy wraz z Tobą i aniołami uwielbiać Boga Stworzyciela, dziękować za życie, wiarę, miłość i nadzieję.
Któż jak Bóg i doktor Anielski. Żeby od nich wziąć.
Dziękować za nasze rodziny i każde dobro, którego doświadczamy. Jesteśmy świadomi naszej niewystarczalności, dlatego będziemy Cię prosić o modlitwę z nami. Prosić Ciebie, święty Michale Archaniele, o wstawiennictwo u Boga, abyśmy nie zwątpili, że zło możemy pokonać. Stoją przed Tobą dzieci pragnące życia w radości i miłości w swoich rodzinach. Staje przed Tobą młodzież szukająca odpowiedzi na tak wiele pytań o dobro i o zło oraz o możliwość przezwyciężania zła. Przychodzą do Ciebie starzy, samotni, cierpiący, szukając pomocy w ich cierpieniu czy osamotnieniu. Przychodzimy także my, karmelici, bracia, kapłani, aby być mocni mocą Boga. Przychodzimy wszyscy wierni, którzy znaleźliśmy prawdę w Kościele Świętym, ale ciągle jej szukamy. Przychodzimy, aby nie pobłądzić wśród przeróżnych pokus tego świata.
Święty Michale Archaniele, wodzu niebieskich zastępów, na naszej drodze nawrócenia wielkopostnego chronimy się pod Twoje skrzydła, aby doświadczyć bezpieczeństwa i Bożego miłosierdzia. Twoja obecność pośród nas niech będzie Bożym błogosławieństwem dla nas. Ciesząc się z Twojej obecności, obiecujemy Ci, święty Michale Archaniele, gotowość do współpracy z Tobą. Witamy Cię, święty Michale Archaniele, w naszej parafii Opieki Świętego Józefa. Michał, któż jak Bóg.
Salve! Witamy Cię, nasz kochany gościu przybywający z samego nieba, święty Michale Archaniele. Witamy Cię jako parafianie parafii pod wezwaniem opieki świętego Józefa. Po tak wielkim dla nas dniu uroczystości patronalnej w naszej parafii, kiedy uciekaliśmy się pod Twoją opiekę obłudnicy Najświętszej Marii Panny, wielkiego patrona, teraz pragniemy wołać do Ciebie, wodzu zastępów anielskich. Wspomóż nas w walce duchowej, nas słabych i grzesznych. Do tego spotkania z Tobą przygotowywaliśmy się w nowennie przez 9 tygodni. W każdy poniedziałek uczestniczyliśmy w Eucharystii i modlitwach, a także ukończyliśmy pomyślnie kurs walki duchowej, będąc mianowani na żołnierzy Jezusa Chrystusa. Chcemy, jak wołał święty Rafał Kalinowski, być żołnierzami Jezusa Chrystusa. Nie żołnierzami, którzy szukają swojej przyjemności, ale żołnierzami wiernymi takiego króla.
Teraz, kiedy ten kurs mamy ukończony, jeszcze bardziej zdajemy sobie sprawę z powagi sytuacji, że musimy walczyć i nie ustawać w tej walce. Walczyć o dobro, prawdę i piękno. Walczyć o obecność Boga w naszym życiu i w Jego królowaniu, w naszych rodzinach, parafii, w naszym mieście i w całej Ojczyźnie. Wierzymy, że ten czas Twego pobytu u nas będzie dobry, owocny i niezmarnowany. Pragniemy swoim życiem wyznawać: Michael, któż jak Bóg? Pragniemy, by to nasze wołanie docierało tam, gdzie jest tak wiele zła, gdzie serca ludzkie oddają się grzechowi, gdzie ludzie ochrzczeni nie przyznają się do Boga i Kościoła. Pomóż nam, święty Michale, by nasza parafia w tym czasie duchowo się odrodziła, by rodziny na nowo zaprosiły Jezusa do swojego życia, by każdy, który przynależy do tej parafii, mógł na nowo wyznawać: Jezus zwyciężył, to już się wykonało, szatan pokonany. Jezus jest moim Panem i Zbawicielem. Jego wszelka cześć i chwała, teraz i po wszystkie wieki wieków. Amen.
Witaj, święty Michale Archaniele, w sanktuarium Matki Bożej Miłosierdzia. W tym szczególnym miejscu, gdzie tak wielu mieszkańców Wrocławia i okolic przybywa tutaj, by błagać przez wstawiennictwo Pani Ostrobramskiej o miłosierdzie dla nas i całego świata. Cieszymy się, że przybywasz do naszego pięknego miasta po raz pierwszy.
W tym czasie szczególnej Twej obecności pośród nas pragniemy wołać o Twe wstawiennictwo, szczególnie teraz, kiedy szatan uderza w rodziny i małżeństwa, by je rozbijać i niszczyć. Szczególnie teraz, kiedy proponuje się nam, rodzicom, wychowanie niechrześcijańskie, wręcz demoniczne. Jesteśmy dlatego tutaj, jako przedstawiciele różnych parafii Wrocławia i okolic, by wołać o Twoją pomoc w tej walce, która się toczy. Pragniemy stać na straży świętych wartości i uczyć tak nasze dzieci, by przyszłe pokolenia były silne Bogiem, by nasza ojczyzna mogła mieć mądrych i dobrych obywateli, by nasz Kościół w Polsce miał odważnych i wierzących katolików. Święty Posłańcu, przybywający nam na ratunek, cieszymy się, że ta piękna świątynia może Ciebie gościć, więc każdy z nas, który przybywa, czy z bliska, czy z daleka, pragnie wołać słowami papieża Leona XIII. Święty Michale, niezwyciężony wodzu, zechciej wspomóc lud Boży i daj mu zwycięstwo.
Witaj, święty Michale Archaniele. Cieszymy się ogromnie z przybycia Twojej figury, pochodzącej z mocy Gargano, do naszego duszpasterstwa akademickiego Karmel. Chcemy przeżyć wraz z Tobą ten święty czas rekolekcji wielkopostnych, zagłębiając się pod Twoim orędownictwem w tajemnicę Bożej Rzeczywistości, wpatrzeni w oblicze Boga, który stał się człowiekiem i pozostał z Nim w Najświętszym Sakramencie. Chcemy, abyś pomógł nam przybliżyć się do miłującego Stwórcy w tym szczególnym okresie misterium męki, śmierci i zmartwychwstania Jezusa Chrystusa. Święty Michale Archaniele, Ty, który pierwszy z aniołów przeciwstawiłeś się szatanowi zawołaniem Któż jak Bóg i który bronisz swym ognistym mieczem bram Królestwa Niebieskiego, strzeż i chroń również nas, studentów oraz młodzież pracującą, zgromadzoną wokół Pańskiego ołtarza. Niech Twa opieka towarzyszy nam przez najbliższe dni, abyśmy mogli dzięki tym rekolekcjom pogłębić i odnowić naszą relację z Bogiem.
Święty Michale Archaniele. Święty Michale Archaniele, wspaniały dzieci i dorosłych patronie, gościmy Cię dzisiaj w naszym kościele. Składają przed Tobą nasze małe dłonie. Przybywasz z mocą do naszej parafii i z tego cieszą się wszystkie dzieci. Wszak Tyś jest dla nas najlepszym obrońcą. Niechaj więc chwała i cześć Twa w świecie.
Któż jak Bóg, imię Twoje, o tym każde dziecko wie, pomaga znosić trudy i znoje. Opieką swoją otocz mnie. Zapraszaj łaski wszystkim dzieciom, światłem Chrystusa znacz każdą z dróg. Niech w sercach naszych brzmią zawsze słowa: Bóg ponad wszystko, któż jak Bóg.
Dzieci aniołki składają teraz kwiaty, róże, które mają w swoich rękach przed świętym Michałem Archaniołem. My prośmy za te najmłodsze osoby, najmłodszych naszych parafian, mieszkańców naszego miasta. Prośmy, aby święty Michał Archanioł bronił ich od wszelkiego zła, zepsucia, zgorszenia, które dzisiaj tak często niesie świat. Za chwilę zapłonie również świeca przy figurze świętego Michała Archanioła. Niech ona będzie znakiem obecności Bożego Archanioła, tej niewidzialnej, bo Archanioł Michał to nie figura, to niezwykły, potężny duch stworzony przez samego Boga, który przychodzi nam z pomocą w walce ze złem. Śpiewamy o Michale Archaniele.
O Michale Archanioł.